Niemal osiem i pół miliona ludzi na obszarze siedem i pół razy mniejszym od Polski. Mieszka tu dwadzieścia tysięcy naszych rodaków, a dwadzieścia procent mieszkańców stanowią cudzoziemcy. Pozdrawiamy serdecznie. Konfederacja Szwajcarska uwolniła się spod rządów Świętego Cesarstwa Rzymskiego i Narodu Niemieckiego w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku. Posiada tysiąc ton rezerw złota. Kraj banków, scyzoryków, zegarków, serów, nart, nieszczęsnych kredytów we frankach, wielkiego zderzacza hadronów, neutralności i Rogera Federera. Nie ma stolicy, choć rząd spotyka się w Bernie. Przez trzysta dni w roku świeci im słońce. Ich słynne sery są produkowane w Portugalii. Można przecierać oczy ze zdumienia, ale mottem kraju jest jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Przestępczości tutaj ze świecą się szuka. Symbolem narodowym jest Alphorn, instrument z pnia drzewa długości czterech metrów. Jako jeden z ostatnich krajów na świecie dali kobietom prawo do głosowania. Na wzmiankę na pewno zasługuje Szwajcar Albert Hofmann, który jako pierwszy stworzył L S D. Mimo że zażywał go w skandalicznie dużych ilościach, żył sto dwa lata. To w tym kraju po raz pierwszy powstaje posiadająca magiczne właściwości tabliczka czekolady. Już w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym czwartym roku w Bazylei po głośnym procesie spalono na stosie koguta, który według świadków zniósł jajko. Statystyczny obywatel tego kraju wypala niemal sto pięćdziesiąt papierosów, więc nie powinno dziwić, że najczęstszą przyczyną śmierci jest tu rak płuc. siedemdziesiąt procent ludzi mówi po niemiecku, a poza niemieckim językami urzędowymi są francuski, włoski i retoromański. A obywatele nieźle mówią po angielsku. Są w czołówce państw europejskich mających błyskawiczny internet, a średnia krajowa to ponad dwadzieścia trzy tysiące złotych. Na porządku dziennym są łapóweczki tak do dwudziestu pięciu franków. Dzięki nim można szybciej coś załatwić w urzędzie. Domy zamiast numerów mają wypisane nazwisko. Na ulicach próżno szukać bezpańskich psów ani kotów. Pewnie dlatego, że zalegalizowali jedzenie mięsa z psa czy kota. Ale już handel takim mięsem jest zabroniony. No, żeby się <laughs> nie poprzewracało ludziom w głowach. Szwajcaria jest jednym z najbardziej górzystych terenów na świecie. Dość powiedzieć, że na jej terenie znajdują się aż dwadzieścia cztery szczyty o wysokości co najmniej czterech tysięcy metrów. sześćdziesiąt procent powierzchni tego niewielkiego kraju leży w Alpach. Szwajcaria byłaby potężnym państwem, gdyby ktoś je dobrze wyprasował. Tak żartował Mark Twain, który często spędzał wakacje właśnie w tym kraju. A nie powinno dziwić, że sportem narodowym jest wspinaczka. Szczyt Matterhorn, mający cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza, jest najbardziej rozpoznawalnym i fotogenicznym szczytem na świecie. Witam w kraju, gdzie dziesięciolatek podlega odpowiedzialności karnej. Prosto z mostu do Szwajcarii. Zapraszam!
Gest Heil Hitler jest legalny, jeśli służy propagandzie czy wyrażaniu własnej opinii. Eutanazja jest legalna. Tydzień pracy wynosi pięćdziesiąt godzin. Na bazie ich flagi powstał symbol Czerwonego Krzyża. Kto nie ma krewnego czy znajomego, który po kilka razy musiał zdawać na prawo jazdy? A się okazuje, że na terenie Szwajcarii, jeśli się trzy razy z rzędu nie zaliczy egzaminu, obowiązkowo należy udać się na testy psychologiczne. Tym sposobem chcą określić, czy w ogóle się człowiek nadaje do siedzenia za kółkiem. Jak pokazują badania, świnki morskie cierpią na depresję, jeśli siedzą same. Dlatego wprowadzono prawo, które mówi o tym, że przy zakupie świnek morskich należy ich kupić minimum dwie sztuki. Tu adwokat ma prawo reprezentować jakieś zwierzę, zatem na porządku dziennym jest, kiedy prawnik wnosi sprawę rybakowi za to, że za długo łowił ryby. Przez niewiele ponad pół wieku nie można tu było uprawiać sportów motorowych, a wszystko za sprawą tragicznego wypadku, podczas którego życie straciło ponad osiemdziesiąt osób. W Szwajcarii na tych samych numerach rejestracyjnych można mieć kilka samochodów, ponieważ tablice przypisane są właścicielom, a nie pojazdom. Myślą po swojemu, pewnie dlatego mają kwadratową flagę. Prezydent jest wybierany co roku nowy. Na wypadek wojny nuklearnej każdy obywatel znajdzie schronienie w bunkrze. Jest ich ponad trzysta tysięcy, mogą pomieścić dziewięć milionów ludzi, choć mieszkańców jest o połowę mniej. Choć są neutralni, w każdym domu jest broń. Co roku obowiązkowo zdają kurs ze strzelectwa. siedemdziesiąt procent obywateli powiedziało nie Unii Europejskiej i to drogą referendum. W tym miejscu to główny sposób wyrażania opinii. Kraj przeprowadza ich więcej niż wszystkie inne kraje świata razem wzięte. Edukacja jest za free, nawet dla obcokrajowców. Dzieci muszą iść do szkoły już w wieku czterech lat, ale chodzi się do szkoły tylko cztery dni w tygodniu. Środy są obowiązkowo wolne, a w niedzielę wszystkie sklepy nieczynne. Najbardziej spektakularną rzeczą, jaką można zrobić w tym kraju, to skoczyć na bungee z wysokości dwustu dwudziestu metrów, tak jak to zrobił kaskader w filmie Golden Eye. Zapora kontra po przyjęciu opłaty w wysokości jakichś ośmiuset złotych zaprasza serdecznie. Audycja nie zawiera lokowania produktu ani żadnej bungee podobnej usługi. Po dwudziestej pierwszej godzinie nie kupi się już alkoholu, a wszyscy tu pijają wino. To kraj najdłuższych schodów, liczą jedenaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt cztery stopnie. Aby otrzymać obywatelstwo, trzeba spędzić w ich kraju przynajmniej lat dwanaście. Islam z kolei nie jest do końca tutaj mile widziany. W dwa tysiące dziewiątym roku do konstytucji dodano zapis, że nie wolno u nich stawiać minaret. Jest i poprawka do konstytucji mówiąca o tym, że nie wolno naruszać godności flory, a to znaczy, że nie wolno tej flory ścinać ani niszczyć bez żadnego uzasadnienia.
W dwa tysiące piętnastym roku amerykańska firma Apple była więcej warta aniżeli cała Szwajcaria. W dwa tysiące szesnastym roku otwarto najdłuższy i najgłębszy tunel kolejowy na świecie. Tunel Gottharda liczy ponad pięćdziesiąt siedem kilometrów i łączy kraj z Włochami. Na terenie Szwajcarii znajduje się niemieckie miasto Büsingen am Hochrhein, jest otoczona zewsząd Szwajcarią. Na terenie tego kraju znajduje się najmniejsza winiarnia świata, nieco ponad półtora metra kwadratowego, mieści zaledwie trzy wina, a właścicielem jest nie kto inny jak Dalaj Lama. A to nie koniec dziwactw. W Bernie od pięciu wieków przeraża posąg faceta pożerającego dzieci. I właściwie nie wiadomo, skąd się tam to w ogóle wzięło. Kraj jest dziwny. Nic dziwnego, że tutaj pobierał nauki sam najgłośniejszy przywódca Korei Północnej Kim Jong-un. Choć jego wrodzona skromność nie pozwalała mu się obnosić się z tym, kim jest i do czego został stworzony. Ale to nie jedyna gwiazda związana ze Szwajcarią, bo gwiazda kina niemego Charlie Chaplin zmarł właśnie tutaj i tutaj jest pochowany. Niestety niedługo po jego pochówku Polak i Bułgar wykopali jego ciało i zażądali okupu w wysokości sześciuset tysięcy franków. Po odzyskaniu ciała pochowano je pod betonowym blokiem grubości niemal dwóch metrów. Wielofunkcyjne scyzoryki wymyślono w tym kraju w czasie, kiedy jeszcze dziewiętnastowieczną broń potrzebowała śrubokrętu do rozkręcania. Od ponad dwustu lat nie zawiązali żadnego sojuszu wojskowego. W szwajcarskiej armii służy się całe życie. Aby uniknąć służby w wojsku, należy zapłacić trzy procent wszystkich zarobionych pieniędzy przez trzy dekady, a ich najemnicy stanowią trzon gwardii papieskiej. W dwa tysiące siódmym roku stu siedemdziesięciu żołnierzy Szwajcarii napadło na sąsiedni Liechtenstein, choć wyszło szybko na to, że to podczas manewrów w Alpach po prostu zabłądzili. A Liechtenstein nie ma własnego wojska i granic pilnują tutaj szwajcarscy żołnierze. W dwa tysiące piętnastym roku wojsko szwajcarskie przeprowadziło ćwiczenia o nazwie Konex piętnaście. Podczas trwających przez dziesięć dni działań pięć tysięcy żołnierzy trenowało, jak zachować się w przypadku ewentualnego rozpadu Unii Europejskiej. Powiedzmy, że potrawą narodową jest fondue, czyli taka maź do maczania chleba. Wykonana jest ze śmierdzącego sera i białego wina, no po prostu palce lizać. Paralotniarzy tu się widzi na każdym kroku, mandaty są dotkliwe, a przekroczenie prędkości raptem o dwadzieścia kilometrów na godzinę oznacza utratę prawa jazdy na trzy miesiące. Zawsze w promieniu dziesięciu kilometrów jest jezioro. Mają ich całkiem sporo, bo ponad tysiąc pięćset. Rzeki mają tak czystą wodę, że można z niej pić do woli bez obaw. Kraj słynący z zegarków, a pierwsze modele wytworzyli polscy imigranci Antoni Patek i Franciszek Czapek. No i nie zapominajmy o tym, że tutaj można wziąć krowę w leasing. Staje się wówczas jej właścicielem na jakiś tam czas, podczas którego mamy prawo do produktów wytworzonych z jej mleka. Bierzcie ludzie krowy w leasing.
Choć są nieśmiali i zamknięci w sobie, to na powitanie całują się trzykrotnie przy równoczesnym serdecznym ściskaniu dłoni. Nie wiadomo, jak to się dzieje w obliczu chorób, które mogą być rozprzestrzeniane, ale może powrócą do tej całkiem przyjemnej tradycji. Choć dlaczego, nie wiem, bo przeciętny dorosły Szwajcar posiada średnio czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy euro oszczędności, co może, ale nie musi wiązać się z tym, że Szwajcaria ma drugą najwyższą długość życia. Jej obywatele statystycznie dożywają nieco ponad osiemdziesięciu trzech lat. Ten fakt może wstrząsnąć. Niemal dziesięć lat temu przeciętne roczne wynagrodzenie nauczyciela wynosiło jakieś sto tysięcy euro. W Szwajcarii działa prężnie partia o nazwie Anti-PowerPoint Party. Pragnie jednego – zabronić używania PowerPointa do tworzenia prezentacji. Jednym z najbardziej znanych zabytków Szwajcarii jest genewska Jet d'Eau, fontanna wody. Przeciętnie w ciągu dnia strzela jakimiś pięciuset litrami wody na sekundę z prędkością dwustu kilometrów na godzinę. Szwajcaria jest jedynym krajem po starożytnych Atenach, który praktykuje demokrację bezpośrednią. Obywatele szwajcarscy wybierają swoich przedstawicieli w wyborach krajowych i lokalnych, jednak głosują oni także nad wszystkim, począwszy od zakazu palenia w restauracjach, a skończywszy na renowacji muzeum lub zmianie lokalnej trasy autobusowej. Szwajcarzy głosują częściej niż jakikolwiek inny naród na świecie. O luksusie dwie wzmianki. Pewien szwajcarski jubiler wykonał pierścień w całości z diamentu, który sprzedał za <clears throat> sześćdziesiąt osiem milionów dolarów. A drugi fakt to taki, że połowa luksusowych zegarków produkowanych na świecie pochodzi ze Szwajcarii. A na koniec Szwajcaria może poszczycić się największą w Europie siecią szlaków wędrownych o łącznej długości niemal sześćdziesięciu pięciu tysięcy kilometrów. Duża ich część znajduje się w Gryzonii. Dzięki bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału na temat Szwajcarii. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, kciuki w górę, jak nie to w dół, jak średnio to w bok. No i rzućcie tematem na kolejny film. Zachęcam do dołączenia się do Discorda, żeby sobie pogadać albo zasugerować, jaki następny film zrobić. Link do Discorda jest pod filmem. Też piszcie mail, jak chcecie. Mój mail widnieje w sekcji informacje. No i dzięki bardzo za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam czy ich klikanie bardzo pomaga i my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was powędruje sobie dobrze znanym szlakiem do swojej własnej Gryzonii. W ogóle jaka nazwa? Gryzonia. Pewnie graniczy z Gadownią, Płazowem oraz wszystkim dobrze znaną Saksonią. <clears throat> No i wpadnijcie na drugi kanał. Fakty na wynos zapraszają. Nie z takimi sucharami, co prawda, ale zawsze zapraszają. To tyle na ten temat prosto z mostu. Pozdrawiam.